Cześć, z tej strony ja witam wszystkich serdecznie w newsach z Armored Warfare. Dzisiaj przyszła informacja, że otwarta beta będzie 8 października, czyli moje przewidywania były dosyć trafne, bo mówiłem, że za kilka dni powinniśmy się spodziewać. Co prawda podejrzewałem, że to będzie gdzieś raczej coś koło 15, ale czym szybciej, tym lepiej. Oczywiście osoby, które kupiły jeden z trzech dostępnych zestawów, mogą grać tydzień szybciej, więc będą już troszkę z przodu. No i przede wszystkim większość z tych zestawów to jest konto premium na dłuższy czas, więc będą takie turbo szybcioszki, jeśli chodzi o grind. No ale to w każdej grze zawsze, nie da się tego uniknąć. I nie wiem, czy to tak naprawdę czemuś przeszkadza. Kolejna rzecz, są również podane minimalne wymagania, czyli system Windows Vista 7, 8, 10, 32, 64 bity, wszystko ładnie obsługiwane. Mamy tutaj taki zabytek jak Celeron, 2,6 giga, 2 giga RAMu, strasznie mało. No i GeForce 9500 GT. Nie wiem, jak on jest teraz sklasyfikowany, ale umówmy się, że wymagania są jak na dzisiejsze standardy naprawdę przyzwoite. Oczywiście nie łudźmy się, tutaj ta gra nie będzie wyglądać jakoś rewelacyjnie. Ta gra ma chodzić pod tym zestawem, a jak będzie chodzić, to już ciężko stwierdzić. Pewnie od aby tylko chodziła, aby jakoś można było grać. Wiadomo, czym lepszy sprzęt będziemy mieli, tym lepiej. I jeszcze można kupić te zestawy. 3, zaraz ich poszukamy. No i jeszcze oczywiście wprowadza nas filmik. Możecie posłuchać, zobaczyć, jak to wygląda. Całkiem fajny filmik. No jak widać, dużo wybuchów, dużo akcji, prawie jak na filmach z Jamesem Bondem. Tyle, że tutaj w roli głównej są pojazdy ciężko opancerzone.
No jak widzicie, jeszcze jakiś Apache. To bodajże były Apache. Jakieś AH poleciały. No cóż, zawsze, zawsze fajnie, jak mamy wsparcie z powietrza. Tutaj wsparcie póki co nie jest wykorzystywane, no ale może kiedyś będzie jako jakiś bonus w jakichś specjalnych trybach. Byłoby to całkiem ciekawe. No i fajnie tutaj wygląda ogólnie ulepszanie pojazdów. I tyle, moi drodzy, dlatego jeszcze tylko zerknijmy, jak wyglądały, może dla tych osób, które nie pamiętają, buziak na do widzenia, które nie pamiętają cen tych zestawów, bo one gdzieś tu jeszcze były właśnie, są, to są Thunderpacki. No dosyć drogie, jak na polskie standardy, najtańszy 14 euro i mamy 15 dni premium. Tam jakieś... Tutaj z ważnych rzeczy tak naprawdę, no tylko będziemy mieli gold w grze za 5 euro, 15 dni premki i tyle. To jest taki zestaw słaby. No nie oszukujmy się, on jest słaby, bo tutaj niewiele się dzieje. On był dobry, jak potrzebowaliśmy dostępu do close bety, szybciej chcieliśmy obgrać grę i tak dalej. Ten najdroższy, no jak na polskie standardy, jest naprawdę drogi, 65 euro to razy tam 4 z hakiem wychodzi naprawdę sporo. I mamy 90 dni premki, 8000 tam złota bodajże miałem jakoś tak. No tu jest ten Commander i 4 pojazdy premium, w tym te dwa nie są dostępne w grze. Te dwa są, można je kupić normalnie za złoto, a te dwa mają mieć przynajmniej rok czasu, będą nie do kupienia. Nie wiem, czy będą w ogóle do kupienia, czy tylko rok czasu. To nieważne. W każdym razie, jak jeszcze chcecie i chcecie zainwestować swoje ciężko zarobione, zdobyte pieniądze w tą produkcję, to jeszcze jest czas. A czy warto, to już każdy musi ocenić indywidualnie. W każdym razie, moi drodzy, już tutaj download now. Można sobie tą grę, można ściągać? Można, trzeba tylko wpisać ten i można ściągać. Trzeba stworzyć standardowo konto i można zacząć zabawę z tą produkcją. Jeśli chodzi o mnie, to na kanale będzie ta gra bardzo często. Pewnie początki standardowo zdominuje kanał, ale oczywiście o World of Warships nie zapominam, również będę się starał grać, mimo że ostatnio z czasem kiepsko, no ale Jakoś <laughs> rozrywać się trzeba. Może nie na kawałki, ale powiedzmy, że zabawa w tych dwóch produkcjach na razie sprawia mi dużo frajdy i mam nadzieję, że tak pozostanie. No fajny jest powiew świeżości w tych czołgach. Nie mieliśmy jeszcze czołgów w czasach współczesnych, powojennych i mamy. I mamy i należy się z tego cieszyć. Ja się będę cieszył już 1 października. Was oczywiście zapraszam serdecznie do zabawy razem ze mną. Możecie śmiało do mnie pisać, jak będziecie w grze. Jak będę miał chwilę, będziemy mieli podobne tiery. Zawsze, tak samo jak jest w World of Warships. Chętnie z wami gram, jeżdżę, pływam, latam. W zależności od gry nie ma problemów. Obym tylko miał właśnie chwilę wolnego czasu i tyle. No a jeśli chodzi o to, jak mnie i kiedy można spotkać, no to najczęściej gram wieczorami po 20 do 24 najczęściej. No ale bywa różnie, w dzień też najczęściej nagrywam, no to wtedy raczej z wami nie gram, no chyba że jest to gra z widzami. To tyle. To tyle nowości jeszcze. Dzisiaj dowiecie się z kolejnego newsa troszkę o nowościach z World of Warships, też są ciekawe, dlatego zapraszam. Dzięki, trzymajcie się, cześć.